Dzień dobry wieczór, tu Omeg. Witam was ponownie w świecie Dark Souls. Jesteśmy wciąż w Grobowcu Olbrzymów. Postanowiłem, że jednak spróbujemy podejść troszkę dalej. Zmieniłem nieco odzian- odzienie. Jak widzicie, wyglądamy wspaniale. <laughs> Szczyt mody po prostu. Jako broń wybrałem miecz Czarnego Rycerza. Jest to najsilniejsza broń chyba, jaką w tej chwili mamy. Chyba że się mylę, przynajmniej jednoręczna broń. Claymore prawie trzysta, miecz trzysta sześćdziesiąt. No, raczej nic z tego nie przebije. W tym obszarze nie podejmę się przejścia go bez tarczy. Jest tu pełno bardzo wąskich przejść, gdzie nie ma jak manewrować. Przeciwnicy są trudni. Zadają bardzo dużo obrażeń. Spróbowałem po prostu dobrać zbroję tak, żeby mieć jak najwięcej ochrony przed atakami fizycznymi oraz równowagi. No i cóż, a, mogłem trochę zmienić moje czary. Taniec miecza raczej nam się tutaj nie przyda. Tym bardziej, że czas rzucania ma mega super długi. Wolałbym mieć tam jakąś inną piromancję. No cóż, może przeżyjemy. Zauważyłem też, że mam cztery kawałki migoczącego tytanitu, co pozwoliłoby mi na ulepszenie miecza Czarnego Rycerza jeszcze, jeszcze chyba raz. Pomogłoby to, ale no cóż. Myślę, że da się tam wskoczyć. Ale zanim to zrobię, chciałbym dotrzeć do ogniska. Tutaj w głębinach. Stąd mamy dobry widok na demoniczne ruiny poniżej. Wciąż w niewyjaśniony sposób zalane lawą. Hmm. Zium. Po lewej stronie widzimy w ciemności szkieleta. Skądś z góry inny szkielet strzela do nas z łuku. Sympatycznie. Nie jestem pewien, czy tutaj jest jeden tylko, czy dwa szkielety. No, zaraz się przekonamy. No.
Kula ognia na powitanie. Ten atak jest bardzo ciężki do zablokowania, jeżeli nie mamy naprawdę wyśmienitej tarczy, więc lepiej go uniknąć. A, nie zdążyłem ciachnąć. Dobra. <laughs> Jeden szkielet załatwiony. Naprawdę przeciwników nie jest tu jakoś strasznie dużo. Chociaż to samo może być powiedziane o praktycznie każdej, każdym obszarze w grze. Przeciwników niby nie jest dużo, ale są tak strategicznie ustawieni, żeby stwarzać jak największe zagrożenie. Hmm. Poniżej widzę dwie pary oczu. Zastanawiam się, czy możemy tam zeskoczyć i zrobić atak z powietrza. Na przykład trzymając miecz oburącz dla zmaksymalizowania obrażeń. Spróbuję. Udało się. Jeden szkielet padł. Podleczyć się. A gdzie drugi? Jest. Aj, kopnięcie jest przykre. Wywraca nas. O, mam nadzieję, że nie padnę. Podlecz się. Szkielet nie trafił na szczęście. No. Nie wiem, czy to kontroler mi tak zaczyna troszkę nawalać, że czasami nie łapię przycisków, czy też nie. Ja po prostu lamię. Dobra, oho. Łucznik dalej do nas sobie radośnie strzela, ale chyba nie może trafić. Dobra. Droga dalej wiedzie przez kolejne, kolejną trumnę. O, kogo my tu mamy? Ale jeszcze lepszym widokiem jest ognisko na dole. Przydatna wiadomość, gdyby ktoś nie zauważył. Byle nie spaść.
No. No to jest troszkę lepiej. Sprawdzę, czy faktycznie jesteśmy w stanie wzmocnić nasz miecz. I owszem, do plus czterech. Plus pięć wymaga już czterech odłamków migoczącego tytanitu. Więc jeszcze nie teraz. dwadzieścia pięć tysięcy dusz. Hmm. Wypadałoby je na coś wydać. Średnio mi się chce podnosić poziom, ale chyba to zrobię. Tak naprawdę powinienem zwiększyć witalność, siłę, wytrzymałość, czy też zręczność. Korci mnie ta inteligencja, ale... Hmm. Cztery poziomy, żeby tylko móc rzucić światło. Ech, chyba się nie opłaca. Hmm. Myślę, że podciąg- spróbuję podciągnąć witalność do dwudziestu na razie. Więcej życia nie zaszkodzi. E, no. Skoro już tu jestem, to się naprawię. Zmienię czary. Zamiast tańca miecza weźmiemy coś bardziej użytecznego. Wielki zapłon prawdopodobnie. Leczenie. <laughs> Może. No może leczenie faktycznie. Mamy pięć butelek. W zasadzie mógłbym tutaj... Dobra. Stanę się człowiekiem. Rozpalimy to ognisko. A i właśnie. Posiadamy teraz rytuał rozpalania, co oznacza, że możemy rozpalać nie tylko raz, ale aż trzy razy, co da nam maksymalnie dwadzieścia butelek Estusa, czy też dwadzieścia łyków. dwadzieścia to powiedzmy trochę taki overkill. Żeby zademonstrować to, rozpalę to ognisko dwa razy. W takim razie leczenie nie będzie mi potrzebne, a <laughs> kula ognia, żeby mieć trochę więcej ataków z, z dystansu. Odwrócimy pustkę i rozpalimy dwa razy.
otrzymując piętnaście użyć butelki, pięć za każde rozpalenie. No, jest całkiem, całkiem. Wszędzie pełno tych dziwnych szkieletów. Ciekawe, co to za stworki te szkielety zostawiły. Ale cóż, też na ścianach widzimy takie niebieskie światełka, które mogą nam wskazać drogę. Z tego co widzę, to pojawiają się one tylko jeżeli używamy latarni. Hmm. Jeżeli poświecimy trochę, to się pojawiają. Tak mi się wydaje. Cześć.
Good day. You look reasonably sane. What are you doing in the catacombs? Are you a cleric or something?
Chyba nie. Nie jestem klerykiem raczej.
No? Really? Hmm. Then I'd have no qualms telling you. There's a fine stash of treasure right down that hole. I found it first, but, well, we're friends now, so I'll split it with you. In any case, have a look. It'll shimmer you blind. <laughs>
Nie wiem jak wy, ale mi wydaje się, że ten gość czegoś nam nie do końca mówi. Nie jest jakoś tak szczery. No, widzimy też, że używa orlej tarczy. Osobnik ten nazywa się Patches i jest postacią występującą w poprzedniej grze, w Demon's Souls. Hmm. Co prawda nie grałem w Demon's Souls, ale oglądałem let's playa z niej, z tej gry. No dobra, zobaczymy, cóż to za wspaniały skarb tam na nas czeka. Faktycznie coś tam jest. I możecie się domyślić, co się stanie.
This is what I do, my friend. The trinkets I'll be stripping off your corpse, that's the real treasure. <laughs>
Przynajmniej teraz jest szczery. O, Patches. Prawdziwy czaruś.
O, latarnia czaszki i dwie dusze. Gdybyśmy jeszcze nie mieli latarni, to tutaj moglibyśmy ją zdobyć, bo bez niej cały ten obszar jest jednym wielkim piekłem po prostu. Więcej szkieletów. Rozejrzymy się. No, no. Któż to może być?
You're no hollow, are you? Thank goodness. Please be careful. There are two fierce hollows not far from here. They were once brave knights, my former escorts. Who would let such strong spirits be hollowed so? Heavens, is there nothing, nothing at all to be done? You're no hollow, thank please, heavens.
Okej. Odnaleźliśmy naszą kapłankę Rheę, która najwyraźniej zagubiła się gdzieś w grobowcu gigantów, olbrzymów. I z tego, co mówi, jej towarzysze stali się pustymi i gdzieś tam siedzą. No i w oddali widzę właśnie sylwetkę jednego z nich. Hmm. Biedaczka nie ma szczęścia. No dobra. Powolutku. Pomalutku. O, cześć. To zrzuciłem po prostu. Wypadałoby przez przypadek nie zahaczyć damulki. Mały backstabik. No, chyba idzie się leczyć cwaniak. Nie ma. Uuu, cwaniaczek. No cóż, w końcu są klerykami. Co mi się tu zasłaniasz tarczą? Uuu, kopnięcie nie pomogło. No co powiesz na ognistą sferę? Au. To był czar y, moc, czy też siła, który po prostu odrzuca nas troszkę, nie zadaje obrażeń. <laughs> I po krzyku. No, nie stanowili jakiegoś wielkiego wyzwania. Gdzie jest nasza kleryczka?
You banished those two hollows, did you? It pains me to think of the trouble my failings have caused. I am certain that both Vince and Nico are grateful to you. Thank you so very much. Here, these belonged to them. You deserve them more than I.
Regeneracja, czyli kolejny cud.
I am certain. Thank you.
Jak można się domyślić, <laughs> regeneracja regeneruje życie przez pewien czas. Nie jest to jakiś super użyteczny czar, cud. No ale zawsze coś. szesnaście wiary, żeby go użyć. Nie sądzę, żebyśmy byli w stanie w najbliższym czasie to osiągnąć. No cóż, zwiedzimy sobie dolny poziom. Cóż tu na nas czeka? Hmm. Coś ciekawego. Jakaś kolumna z kości. Jeżeli będziemy się trzymać z daleka, to nie stanowi zagrożenia. Z bliska potrafi dosyć mocno przyłożyć, więc trzeba uważać. Grudka białego tytanitu. Biały tytanit generalnie służy do wzmacniania boskich broni. O! Jeszcze jeden. Spróbujemy silnego ataku. Wszyscy? Drabinka do góry, ale zanim tam pójdziemy, cofnę się jeszcze do komnaty, powiedzmy, z kapłanką i zwiedzimy ją do końca tutaj. Obejrzymy. Na górze coś, jakiś przedmiocik się świeci. Chyba to jest tylko... A nie, to jest grudka tytanitu. Przy okazji wyrosło kilka nowych stosów kości. Więc żeby być w miarę bezpiecznym, to spalę je piromancją. Jeszcze dwie z tyłu.
To chyba będzie wszystko tutaj. Mhm. Dalej już tylko przepaść. Więc wrócimy tędy. Kapłanka została uratowana i jakimś magicznym sposobem udaje się wrócić na górę, co niedługo zobaczymy. W sumie jeżeli jest tutaj, to musiała chyba zabić Pinwheela teoretycznie, czy też raczej e, przejść jakoś obok niego, ponieważ to on pilnował przejścia tutaj do grobowca olbrzymów. Hmm. Hmm. Oczywiście iluzoryczna ściana. Na prawo mamy nasze ognisko oraz wesołego Patchesa. Cóż teraz nam powiesz?
Oh, you! I... Well, let's just calm down. Talk about things. I did you wrong, but I didn't mean it. These temptations, they can, well, overcome me. You know what I mean, don't you? Please, forgive me. You and me, we're jolly undead outcasts, aren't we?
Oczywiście, że jesteśmy wesołymi, nieumarłymi. Zrozumiałe jest, że w tym momencie tak większość graczy ma ochotę go zabić, ale warto mu wybaczyć.
Oh, brilliant. A second chance. Wonderful. I had a feeling you'd understand. I did. But, uh, if I were in your shoes... Ooh. Who knows what I'd have done.
Naprawdę mogliśmy teraz odpowiedzieć nie.
But now we're friends again.
Wtedy dałby nam chyba jakiś, jakoś mało znaczącą rzecz.
Hey? I did you wrong, but I didn't mean it. These temp... You know what I mean.
Ale w tym momencie Patches będzie kupcem w późniejszym etapie gry.
Jeszcze nie teraz, bo musimy w tym celu zrobić jedną rzecz, której na razie nie jesteśmy w stanie zrobić. Hmm. Cześć! Teraz już wiecie, co to za szkielety tu się walają w, po całej okolicy. Wielkie, kościane jakieś, nie wiem, olbrzymie psy. Czy też cokolwiek to jest. Nie będę jeszcze w tą stronę się udawał. Patches i uratowanie kapłanki było tak naprawdę moim celem. Dalsza ekspo-, dalszą, eksplo-, <laughs> dalszą eksplorację grobowca olbrzymów zostawię na później. Więc hmm, spróbuję może jeszcze zgarnąć kilka świecuszek. Jeżeli mi się uda. Tutaj z górnego poziomu. A, jeszcze jedna rzecz. Dwóch łuczników, jak miło. Jeden stoi gdzieś tutaj na tej wielkiej, nie wiem, trumnie, pokrywie. Nie ma jak do niego stąd się dostać. Tutaj widzimy jakąś dziurę w dół. Au. No, te strzały dosyć mocno potrafią urządlić. Schowamy się na razie tu. Wypijemy buteleczkę i zobaczymy, co my tu mamy. A mamy tutaj jakieś sześć gigantycznych szkieletów w bardzo małym pokoiku, w małej przestrzeni. Jest to generalnie śmiertelna pułapka. Możemy jakimś cudem uniknąć śmierci. Może się to nam udać. Jest to ciężkie, ale jak widać są na dole jakieś dwie rzeczy, dwa przedmioty. Najbardziej interesujący jest ten na samym tyle tego pomieszczenia, czy też tej trumny. <laughs> Bardzo, bardzo trafnie. Hmm, zastanawiam się. W sumie najlepszą chyba możliwością jest po prostu biec tam i zgarnąć to. Samobójcza misja, zanim nas zabiją. Spróbujemy też prawdopodobnie ataku z góry. Nie wiem, czy mam coś, co może nam pomóc w jakikolwiek sposób. Chyba niezbyt.
<laughs> Dobra, spróbuję raz kozie śmierć. Jak się nie uda, to zakończymy chyba tu odcinek. Muszę tylko ocenić, gdzie jest ten szkielet. Ok. Co najmniej dwóch tutaj sobie stoi. Jeżeli zabiję jednego, spadając w dół, no to już będzie postęp. O. Dobra, miecz oburącz i skaczemy. Pudło. No właśnie. <laughs> Szanse są niewielkie. No, spróbuję może jeszcze raz. Może nam się uda. Nie jest to jakaś bardzo użyteczna rzecz, ale w ramach demonstracji. No. Złaź. Są nasze dusze. Nie chcę po drabinie. Hmm. Okej. Jeden padł. Jest nieźle. Podleczyć się. <laughs> No, no. Jestem zaskoczony. Ale to wszystko zasługa miecza Czarnego Rycerza, który zadaje naprawdę duże obrażenia. Więc możemy szkieletory szybko zabić. Idzie następny. Więc zakładamy tarczę. Siomi z tym kopniakiem. A, za późno. Teraz mamy chyba dwóch. Aha. Dobra. Piromancja trochę pomaga.
Już by został tylko jeden. Ładnie. <laughs> Wyczyściliśmy jedną z najbardziej brutalnych lokacji chyba. Jak widać, dobra broń to naprawdę podstawa. I co my tu mamy? Kolejnego martwego kowala, który, z którego ciała podnieśli, podnieśliśmy duży boski żar, który umożliwia wzmocnienie boskich broni do plus dziesięć. Chociaż no cóż, nie będziemy już raczej używać boskich broni. <laughs> Ich jedyną chyba, jedynym zastosowaniem jest ułatwienie przejścia katakumb z odradzającymi się szkieletami, a ponieważ już katakumby mamy za sobą, no to co? Nie na wiele nam się to przyda. Mogliśmy, moglibyśmy używać boskiej broni, gdyby nasza postać miała trochę więcej wiary, ponieważ boskie bronie z wiarą się skalują, no ale wiara nie jest naszą najmocniejszą stroną. Więc cóż, myślę, że tutaj zakończymy i chyba opuścimy katakumby i grobowiec olbrzymów, przynajmniej na razie. A w następnym odcinku prawdopodobnie wybierzemy się w stronę fortecy Sena na naszą pielgrzymkę do miasta bogów Anor Londo. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.